Dzień dobry, dobry wieczór. Jest z nami Íñigo Pérez, trener Rayo Vallecano. Zapraszamy do pytań. Jak najmniej, bo jest czas na...
I Unai López.
Tak, Unai, Unai Lopez też jest tutaj z nami.
Unai López, Unai López, jugador.
Panowie muszą wrócić do treningu, także zapraszamy.
Muy buenas, eh, mister Unai, José Palacio para la cadena SER. La pregunta es un poco la misma para los dos, me gustaría que contestéis, porque este viaje, no me olvido, desde las nueve de la mañana que se sale a Madrid, habéis llegado en torno a las cuatro de la tarde, comer, a prepararse y mañana el viaje también de, de vuelta a Madrid. ¿Cómo afecta eso en la preparación del partido, mister? Y eh, Unai, a vosotros, a los jugadores, eh, un viaje así prácticamente de seis, siete horas tan express en dos días, luego sabiendo que el lunes hay otro partido y que venís de una semana muy, muy dura.
Bueno, buenas tardes.
Możemy tłumaczyć od razu pytanie.
Ah, perdón.
Primero la traducción de la pregunta, ¿sí?
Sí, sí, disculpa.
Dobrze, pytanie dla Cadena Ser. Jeśli chodzi o przyjazd tutaj, wyjazd o dziewiątej z Madrytu, później przyjeżdża się około szesnastej, tak samo jutro, droga powrotna, też tak samo długa, sześć siedem godzin w podróży, a wiadomo, że w poniedziałek jest kolejny mecz. Jak te podróże i to wszystko wpływa na waszą formę?
Buenas tardes. Sí, eh, eh, el viaje es el que es, no se puede hacer de, de otra manera. El club eh, ha puesto todo al servicio del equipo, de los jugadores, para venir lo más breve posible y no, no va a ser una excusa. No quiero hablar mucho de este tema porque el Betis vino el año pasado, hizo exactamente el mismo viaje y luego jugó la final de Conference y quedó muy arriba en Liga. Entonces, eh, los resultados deportivos no van a ser una excusa en cuanto a la brevedad de los partidos que hay o los viajes que nos toque hacer.
Tak, podróż jest podróżą i niestety nie ma innej formy, musi się to odbyć w taki sposób i nie chcę, żeby to było jakąkolwiek wymówką. Betis też w zeszłym roku przyjechał, podróżował i później doszedł wysoko w lidze, więc będziemy grać i po prostu podróże są, trzeba się z tym liczyć, ale to w niczym nie przeszkadza.
Buenas tardes. Eh, nada, como ha dicho un poco Iñi, el viaje es el que es, pero bueno, yo creo que la plantilla está con una ilusión increíble de, de jugar esta competición y sabíamos que estos viajes se podían dar, así que bueno, la ilusión puede con todo y, y como ha dicho, la brevedad de los partidos al final, bueno, cuando tienes tanta ilusión por, por poder jugar en una competición como es la Conference, pues es más ameno.
To trochę tak jak Inni powiedział, jest to taki rok pełen marzeń, pełen nadziei i to nam dodaje takiej właśnie siły. A podróż, no cóż, podróż trzeba odbyć, ale staramy się wszyscy do tego przyłożyć tak jak trzeba, z całym zespołem, z całą ekipą, także no, będziemy grać.
Eh, Maite Martín, del diario AS. Eh, quería hacer también una pregunta a cada uno.
Íñigo, eh, ¿qué análisis haces del rival? ¿Cómo se le puede meter mano al Jagiellonia? Y un poco cómo llegan en cuanto a bajas. Hemos visto que no ha viajado Alemão, cómo sigue la enfermería. Y a Unai también preguntarle cómo viven este partido, porque obviamente ya no sé si lo consideran como un primer match ball para continuar en la siguiente fase.
Mhm. Solamente una pregunta, ¿puedes repetir la parte de enfermería?
Ah, en, que cómo están los lesionados. Más sencillo, <laughs> sí, para ti más fácil.
¿Cómo están los lesionados? Okej, aha. Dobrze, to y, jestem z Diario A S. Pierwsze pytanie do trenera, do Inigo. Czy analizujesz y, przeciwnika, w jaki sposób, jakie masz przemyślenia odnośnie tych analiz, jeśli chodzi o jutrzejszy mecz? I y, też pytanie do Unaja, jeśli chodzi o y, tych, którzy mają jakieś kontuzje, to jak, jak podchodzimy do tego, w jaki sposób, y, czy, przepraszam, to też było pytanie do trenera, co z tymi, którzy odnieśli, zawodnikami z kontuzjami, a pytanie do Unaja, no jak to jest taki mecz już ważny w, na tym etapie, na którym jesteśmy, jakie są twoje przemyślenia na ten temat?
El, bueno, el, el balance después de haber visto Jagiellonia es similar al que he obtenido cuando he visto a los, eh, el resto de rivales que hemos enfrentado, equipos muy ofensivos, muy agresivos posicionalmente, que en sus estadios eh, son fuertes en sus ligas, que optan a ganarla, que la han ganado recientemente, que el año pasado estuvieron pasando rondas en esta misma competición y que por lo tanto el, el diagnóstico final nos dice que mañana eh, va a ser un partido de la mayor complejidad que hayamos podido encontrar en nuestra misma competición. Y sobre la enfermería, eh, bueno, no ha viajado Alemão, no está Pedro, no está Trejo, Umi sigue con su proceso. Son, son bajas que tienen tiempo indefinido, eh, unos más, otros menos, pero que eh, no sabemos exactamente cuándo vamos a poder integrarlos con el equipo.
To jeśli chodzi o odpowiedź na pierwsze pytanie, analizowaliśmy też podobne drużyny, jeśli chodzi o taki poziom agresywności czy ofensywy i przyglądaliśmy się temu, jak gra Jagiellonia, natomiast patrząc też na ich osiągnięcia, na to, do czego doszli w zeszłym roku, na te wygrane z ostatniego czasu, wiemy, że jutro zmierzymy się z takim przeciwnikiem, który będzie bardzo kompleksowy i tak naprawdę pod tym względem, pod względem tej kompleksowości i tego, czego możemy oczekiwać, będzie najmocniejszy. A jeśli chodzi o drugie pytanie, Elmao, Pedro, Trejo to są osoby, które nie podróżowały, które potrzebują trochę czasu. Nie wiemy ile, nie, nie potrafimy tego w tej chwili określić, natomiast no, potrzeba trochę czasu na rekonwalescencję, więc będzie bez nich.
Bueno, yo en cuanto al partido, ya vamos teniendo un poquito más de experiencia y sabemos lo que es jugar fuera de casa en Europa, ¿no? Eh, lo hemos experimentado con nuestra propia carne y bueno, en Bratislava sabíamos que, que ganando, no sé, creo que matemáticamente teníamos ya la clasificación obtenida y bueno, eh, no lo conseguimos, eh, iremos a por ello mañana, que sabiendo que es un partido muy importante y, y como te digo, con la máxima ilusión de, de conseguir meternos en las, clases, en las fases eliminatorias.
Tak, jeśli chodzi o jutrzejszy mecz, mamy już doświadczenie grania poza domem, grania w Europie, w innych miejscach, wiemy, jak to jest. W Bratysławie matematycznie właściwie byliśmy już o krok od, od wejścia. Nie udało nam się z tamtejszym rezultatem. Mam nadzieję, że jutro ta cała iluzja, te całe marzenie związane z jutrzejszym meczem, że to się wszystko dobrze wydarzy jutro. Damy z siebie wszystko.
Czy mam pytanie do trenera? <clears throat> Czy dwa pytania właściwie, może w jednym. Po pierwsze, trener Siemieniec mówił nam, że spodziewa się jutro, że będziecie chcieli zdominować Jagiellonię. Utrzymywanie się przy piłce to jest jakby priorytet w waszej grze. To jest pierwsza sprawa. I druga, czy to jest tak, jak zrozumiałem tutaj z wypowiedzi, no wy jutro stawiacie sprawę tak, że musicie wygrać. Jesteście w sytuacji, w której musicie jutro wygrać, patrząc na tabelę.
Yo tengo dos preguntas al entrenador, a Íñigo. La primera pregunta, eh, como ha dicho el entrenador de Jagiellonia, Adrián Siemieniec, eh, vosotros mañana vais a intentar a dominar, o sea, tener el balón eh, todo el tiempo. Y la segunda pregunta, mañana, como he entendido también de lo que se ha dicho hoy, tenéis que ganar, ¿no? Tenéis que ganar y es como, bueno, una obligación para mañana.
Sí, para nosotros eh, cada partido no es una obligación el ganar, pero sí es una obligación la búsqueda de la victoria. Eh, en la búsqueda no puede faltar eh, nuestra identidad y si eso no falta, independientemente del resultado, yo como entrenador estaré satisfecho porque no podemos obligarnos a ganar, eh, porque nadie, nadie es tan contundente, en este caso el Rayo Vallecano, como para poder obligarse a esto. Y por supuesto que una de las maneras que nosotros tenemos o buscamos eh, la victoria es teniendo el balón, eh, pero para enseguida trasladarnos al campo rival y ser dañinos y si es posible marcar.
Mhm. Tak, jeśli chodzi o tą konieczność zwycięstwa jutro, to nie jest tak, że możemy kogokolwiek zmusić do tego, żeby wygrać, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby szukać tej możliwości wygranej. I jeśli jeszcze w tym nie zabraknie tej naszej tożsamości, to ja jako trener będę z tego bardzo zadowolony i na pewno tak postaramy się też grać jutro. A jeśli chodzi o tą dominację, no tak, zdecydowanie chcielibyśmy mieć tą piłkę jak najdłużej, jak najczęściej, ale po to, żeby potem przenieść się na ym, połowę przeciwnika, no i starać się strzelić gola.
Ja chciałbym z, zapytać trenera o to, czy oglądał mecze Betisu z Jagiellonii z Betisem z zeszłego roku i czy spodziewa się podobnego meczu, co Betis miał w kwietniu tego roku właśnie w Białymstoku.
Mi pregunta es si eh, usted como entrenador ha visto los partidos de Betis con Jagiellonia del año pasado y si estás esperando un resultado similar al eh, del partido de abril de este año contra Betis.
Como entrenador he visto los partidos contra, contra el Betis eh, y además nosotros el lunes jugamos contra el Betis, entonces he estado muy bien porque me permite analizar a los dos equipos simultáneamente. Eh, siempre esperamos, eh, como decía antes, reconocernos, mantener nuestra identidad y, por última instancia, obtener la victoria. Y mañana, sumado a la derrota que tuvimos en Eslovaquia y sumada, como decía Unai, a la ilusión que tenemos por pasar a la fase de grupos, eh, encontramos más motivos o mejores motivos para poder obtener una victoria y, y de este modo, bueno, pasar a la fase de eliminatorias que para nuestra afición sería histórico.
Mhm. Tak, jako trener oglądam, oglądałem mecze z Betisem, analizowałem też te mecze. W poniedziałek gramy przeciwko Betisowi, więc będzie taka możliwość symultanicznego właściwie porównania obu drużyn i, i tak jak już powiedziałem, zawsze dążymy do tego, żeby z tą naszą całą wyraźnie zaznaczoną tożsamością dojść do zwycięstwa. I to też jeszcze biorąc pod uwagę naszą porażkę na Słowacji, też e, zależy nam na tym, żeby przejść do tej fazy, do tej fazy, e, tak, do której, do której chcemy wejść i e, będziemy do tego dążyć.
Sport. Chciałbym zapytać zawodnika o, o zdanie dotyczące tego, co będzie siłą Rayo Vallecano w tym jutrzejszym spotkaniu, jego zdaniem, biorąc pod uwagę też trybuny będące po stronie Jagiellonii, bo zdaje się, że tutaj będzie być może komplet kibiców, więc na pewno będzie to też dość ciekawe doświadczenie dla zawodników.
Robert Bańkowski, T V P Sport, una pregunta a Unai en cuanto a qué va, cuál va a ser el punto fuerte del partido de mañana, hablando de Rayo, y otra parte de la pregunta hablando de la afición. Estamos en el estadio de Jagiellonia, habrá muchos aficionados presentes aquí, entonces esto también apoyará eh, Jagiellonia, ¿no? Aquí.
Sí, bueno, eh, una experiencia más, ¿no? Para todos. Eh, siempre es agradable venir a los estadios y que, y que estén llenos, ¿no? Eh, seguro que es bonito para nosotros también. <clears throat> En cuanto al partido, estoy seguro que será un partido de mucho ritmo como los que nos hemos encontrado estas veces fuera en, en Europa y bueno, intentaremos hacernos con el dominio del partido y, como ha dicho el míster, ir a campo contrario para, para intentar hacerles daño y, y hacer gol.
Has dicho el partido de mucho ritmo?
Sí.
Okej. Mhm. Tak, jeśli chodzi o, um, o kibiców, to, to jest szczęście również dla nas, jak stadiony są pełne i wypełnione tymi kibicami obu drużyn, więc to jest piękne, żeby to widzieć, także to jest dla nas nowe doświadczenie, też kolejne do zestawu doświadczeń. A jeśli chodzi o, o mecz i o to, te, te silne punkty, to tak jak już powiedzieliśmy, i ja, i jak powiedział trener, będziemy starali się zdominować piłkę, żeby tą piłkę mieć w posiadaniu jak najdłużej, no i postarać się tego gola y, strzelić. Gracias.
Nada más. Chicos, muchas gracias.
Muchas gracias.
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 Gracias.